Tutaj mógłbym mieszkać, tylko troszkę do sklepu daleko. Dzisiaj winda nieczynna, tak to można wsiąść i tam cię zawiozą na górę. Wciska się piąte piętro i jedzie, nie? Jesteśmy. Dolina Pięciu Stawów Polskich, a właściwie 5,5. Dzień dobry. Marzec 2024, końcówka marca. Dzisiaj idziemy sobie do Doliny Pięciu Stawów. A tak właściwie to 5,5 stawa. A potem w planach jest wyjście na przełęcz Zawrat. Tak myślę, że powinno być cudownie. No tutaj śniegu już praktycznie nie ma, ale tam będzie, no nie? Ale mam jeszcze plan B. Gdyby się nie udało wejść na Zawrat z różnych przyczyn, to wracam na parking i idziemy na Polanę Rusinową i Gęsią Szyję, gdzie być może będzie widać stamtąd zachód słońca, chociaż nie wiem. Potok Roztoka. Tutaj mógłbym mieszkać, tylko troszkę do sklepu daleko, no nie, i do pracy. Godzina 10 do Pięciu Stawów, także tak jak już byśmy przeszli godzinkę od Wodogrzmotów. Ale powiem wam jedno, że tak no tamta asfaltowa droga nad Morskie Oko, odśnieżona pięknie, a boczne drogi zawsze traktowane po macoszemu. Ja nie wiem. <laughs> No proszę. Dzisiaj winda nieczynna, tak to można wsiąść i tam cię zawiozą na górę. Wciska się piąte piętro i jedzie, nie? Ale nie dzisiaj niestety, nie wiem. Chyba jakaś awaria. Ładnie, nie? Dla ciekawych świata dzisiaj zagrożenie lawinowe na poziomie pierwszym, czyli najniższym. Nic się nie powinno stać. Śnieżna ścieżka. Tak, już ubrałem raczki. Już ubrałem i idzie się rewelacyjnie, ale Jezu, jak ja ich nienawidzę zakładać. Musi być jakiś prostszy sposób niż. No, tam u góry już widoczne piąte piętro z tej windy. A tutaj co? Tak się idzie? No śniegu jeszcze troszkę jest. Jakby nie było, to początek wiosny. Buczynowa dolinka tam na górze. I Orla Perć. Najbardziej ten stromy fragment za nami. Ale już widzę, że z tego zawratu to nic nie będzie, bo raczki nie. Taka moja rada. Jeśli ktoś zamierza chodzić po górach zimą, to tylko raki kupować od razu. Raczki to są dobre na takie spacerki po płaskim, żeby się nie wywrócić. No to idziemy dalej. Warto wspomnieć, że zimowy szlak na Dolinę Pięciu Stawów od Doliny Roztoki różni się od letniego. Jest właśnie oznaczony takimi tyczkami. O, tam też są w dole. Także, no ale są ślady również. Także idziemy po tych tyczkach. No i po śladach. Już prawie jestem na Pięciu Stawach. Jesteśmy. Dolina Pięciu Stawów Polskich, a właściwie 5,5. Cudownie. Jest. Tam już widać schronisko.
Pięknie. Ale wieje. Może teraz coś się uda nagrać. Troszkę wiatr zelżał. No proszę, a widzicie staw? To jest przedni. Przedni staw polski, a przynajmniej tak mi się wydaje. Jak dla mnie jest biały, jak wszystkie stawy zimą. A oto schronisko w pięciu stawach polskich. Jest to najwyżej położone schronisko w polskich Tatrach na wysokości 1671 metrów. Proszę, a tutaj na wprost Dolinka Buczynowa, a nad nią granaty. Pięknie. Jaki jest plan? Nic z tego zawratu nie będzie raczej. Już widzę, że tutaj było ciężko wyjść w tych raczkach, także kupujcie raki od razu. Raczki nie mają sensu w górach. Słynny głaz u początku Siklawy. A tam dalej Siklawa. No nie wiem, ile tam się uda podejść na te stawy zobaczyć. Póki co jesteśmy przy wielkim stawie. No tylko ten wiatr. Proszę. Wielki staw polski. Tam gdzieś Szpiglasowy Wierch. My idziemy tutaj do przodu. A tam Kozi. No i tak sobie idziemy. Liptowskie mury przed nami. Śnieg trochę stwardniał, także trochę lepiej się idzie. I co? Szlaki zasypane kompletnie. No znaczy jest tutaj jakiś ślad. O, tam już widzę słupek. Słupek widzę kierujący na Szpiglasową Przełęcz w lewą.
O, tak wygląda ten słupek z bliska. Jakieś pół metra go wystaje, może trochę więcej. No dobrze, że jest. Szpiglasowy w tamtą stronę. To tam w tej niecce będzie czarny staw polski. A pięknie, pięknie ten kozi wygląda. Super. A tam pusta dolinka. Wiatr ucichł zupełnie. Czyżby cisza przed burzą? Od 15 ma wiać tak mocniej, a tymczasem zrobiłem sobie przerwę na małe co nieco. I co? I to jest kres mojej dzisiejszej eksploracji pięciu stawów. Tutaj szlak odbija na Kozią Przełęcz przez pustą dolinkę. Tutaj Kozi Wierch bardzo ładnie widoczny, a ja będę już wracał, bo wiem, że na Zawrat i tak nie wejdę z tym sprzętem, także nie ma co. Patrzcie, jakie są ładne ślady po takich małych lawinkach. O tutaj, nie wiem, czy to będzie widać. Fajnie to wygląda. No niestety, nie tym razem. Czas też już mnie troszeczkę goni, a nie chciałbym stąd schodzić po ciemku.